Głównym celem, jaki przyświecał organizatorom, było poszerzenie wiedzy studentów z kierunków architektury i architektury krajobrazu w wykorzystaniu kamienia naturalnego jako tworzywa w projektowaniu publicznych i prywatnych przestrzeni.
Warsztaty projektowe były przede wszystkim poświęcone praktycznym rozwiązaniom w projektowaniu, ponieważ studenci mają doskonałą wiedzę teoretyczną, natomiast brakuje studentom wiedzy w zakresie specjalistycznej wiedzy wykorzystania kamienia w projektowaniu.
W czasie warsztatów specjaliści z branży kamieniarskiej, których w Strzegomiu nie brakuje, podzielili się swoją wiedzą praktyczną ze studentami.
Studenci mieli też możliwość obejrzenia kamieniołomów, mogli zobaczyć, skąd kamień jest pozyskiwany, mieli możliwość zobaczenia, jak kamieniarz pracuje, jak ciężka jest to praca, jakie w ogóle branża kamieniarska ma możliwości z jednej strony technologiczne, jakie dają nam możliwości nowe technologie w obróbce kamienia, że już nie jest to tylko i wyłącznie ręczna praca, ale też mieli możliwość zobaczenia, kiedy kamieniarz jeszcze z tymi tradycyjnymi metodami musi wspomóc technologię.
Efektem tych zajęć były projekty dziedzińca dawnego klasztoru karmelitów oraz wewnętrznego podwórka Publicznej Szkoły Podstawowej nr 2 w Strzegomiu, wykonane przez studentów z wykorzystaniem kamienia. Zobaczyć je można było podczas wernisażu zorganizowanego 18 maja w Centrum Aktywności Społecznej Karmel. Wystawa była także okazją do zaprezentowania prac, które zwyciężyły w ogólnopolskim konkursie na koncepcję projektową zagospodarowania dawnego kamieniołomu Bazalt w Strzegomiu. Jury najwyżej oceniło dwa projekty. Pierwszy pochodzących ze Strzegomia Agaty Zych, studentki Politechniki Gdańskiej, i Katarzyny Zych-Głuszyńskiej, absolwentki Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Drugi autorstwa Moniki Koncewicz i Agaty Grzyb, studentek Politechniki Lubelskiej.
Kamieniołom Bazalt, który nam przypadł w udziale zagospodarowanie tego miejsca, a wśród wielu możliwości, jakie takie zagospodarowanie daje, my wybraliśmy jako najważniejsze edukację. Edukację szeroko rozumianych nauk przyrodniczych, od geologii przez przyrodę, ekologię i to na wszystkich etapach nauczania, czyli od przedszkolaka do studenta uczelni wyższej.
Już niebawem ruszy rekrutacja uczestników do drugiej edycji Letniej Szkoły Projektowania w Kamieniu. Termin jej rozpoczęcia planowany jest na wrzesień 2012 roku, a zapisy prowadzone będą na stronie internetowej www.bazalt.org.pl.